Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie marcowe i zapraszam Was także do moich usług, do czytań indywidualnych, do czytania Twoje przebudzenie, przeznaczenie duszy i wiele, wiele innych rzeczy, które dla Was przygotowuję. Wszystko znajdziecie w opisie pod filmem lub na królowamocy.com. A teraz przechodzę do czytania na marzec i przygotowałam dla Was kartę. Tutaj macie kartę psa. Więc jest to taka informacja, że w marcu będzie wokół Was taka aura miłości. Tutaj mamy pokazany duży wpływ przyjaciela, kogoś, kto okazuje Wam bezwarunkowe uczucia. To może być Wasza rodzina, Wasz przyjaciel, Wasz partner. Wy będziecie wiedzieć prawdopodobnie, o kim teraz mówię, ponieważ dla każdego będzie to oznaczało coś innego. Nie zmienia to faktu, że w marcu poczujecie wsparcie. Poczujecie wsparcie ważnej dla Was osoby, osoby, która na Was czeka, ponieważ ta karta jest bardzo taka delikatna. Ona także dla mnie wyraża taką pewną tęsknotę. Tęsknotę za kimś, tęsknotę za towarzystwem, tęsknotę za zabawą, ale to jest taka tęsknota, gdzie my po prostu tak jakby myślimy o kimś, z kim dobrze ten czas spędzamy. Przy kim czujemy się dobrze i bezpiecznie. Miłość, lojalność, wierność, wsparcie, ciepło, zaufanie będą dla Was bardzo odczuwalne w marcu i tego Wam życzę, bo to jest przepiękna energia. To jest, słuchajcie, też tak patrzę jeszcze na cyfrę 18. Mamy 1 plus 8, czyli 9, czyli może też jesteście, słuchajcie, w takim czasie, gdzie pewne rzeczy się zakończają w Waszym życiu i jesteście tak jakby pomiędzy światami, czyli jedną nogą jeszcze w starym, a drugą nogą w nowym. I być może właśnie tutaj osoba, o której myślicie, tak jakby odegra ważną rolę w przejściu, tak? Czyli mamy tutaj dziewiątkę, a tu mamy dziesiątkę, czyli mamy pokazane zakończenia i nowe początki. Ósemka także mówi o wpływie karmicznym, czyli być może Ty jakby przepracowujesz też jakieś lekcje teraz w swoim życiu i być może ktoś właśnie tutaj z zewnątrz pomoże Ci pewne rzeczy uporządkować, przepracować, zakończyć. No dobrze, kochane raki, no to teraz zobaczmy, jaki będzie dla Was marzec.
Jaki będzie dla Was marzec? Popatrzmy. Dla raków. Jaki będzie marzec? 6 denarów. Piękna energia i cudownie. I królowa denarów. Słuchajcie, kochane raki, chcę Wam od razu powiedzieć, że tutaj na pierwszy plan wysuwa się aspekt materialny. Powodzenie materialne. Ale nie tylko. Tutaj w ogóle będziecie się czuć bardzo bezpieczni w swoim życiu w marcu. Zapanuje równowaga, upragniony wewnętrzny spokój, harmonia, balans. Ja widzę tutaj przekaz dla pań taki, że panie bardzo tak jakby postawią na siebie, postawią na odbudowę siebie, na odbudowę własnych emocji. Mocno będą chciały tutaj dbać o swoje piękno, piękno wewnętrzne, piękno zewnętrzne. Staną się praktyczne, ponieważ Królowa Denarów jest praktyczna, ona zarządza pieniędzmi, zarządza życiem, jest świetną organizatorką, ale to jest też ktoś, kto dba o siebie, ale także i o bliskich, o dzieci, o właśnie, moje dziecko weszło. Momencik. No właśnie, dobrze, już jestem, kochani. Także dzieci też będą ważne. Jest tutaj taka energia zaopiekowania się właśnie sobą, dziećmi, partnerem, przyjacielem, przyjaciółką. Jesteśmy tutaj w grupie i mamy pokazane wsparcie. Kochani, jeżeli chcecie podbudować swoje finanse w marcu, róbcie to, bo będziecie mieli naprawdę dobre możliwości i dużą satysfakcję także. Ja w ogóle tutaj widzę taki temat uzdrowienia. Uzdrowienia waszego, słuchajcie, serca, tak poczułam, ale i także czakry podstawy. Wy tutaj jako znak wodny, myślę, że właśnie tej ziemi też potrzebujecie, by zrównoważyć emocje z praktycznością i z takim życiem codziennym. I tu jest właśnie bardzo duży wpływ ziemi, co także umożliwi Wam tak jakby właściwe i odpowiednie pokierowanie swoją taką delikatną i wrażliwą naturą. Także dla panów jest tutaj taki przekaz, że panowie może oczekują na partnerkę, na kobietę, może za nią tęsknią, może są tutaj, powiedzmy, chcą się do niej zbliżyć. Chcieliby być może coś zmienić, naprawić. Widzę tutaj duży wpływ kobiet na Wasze życie, drodzy panowie, ale ja to widzę w aspekcie pozytywnym, w aspekcie uzdrowienia, w aspekcie pojednania lub też w aspekcie zrozumienia czegoś w związku z jakąś kobietą. Dobrze, kochani, zobaczmy w takim razie, co dobrego, co do pozytywnego do Was idzie.
O, jaka piękna energia. Słuchajcie, to jest energia miłości. Miłości, radości, zabawy. To jest też energia, słuchajcie, bratniej duszy, bliźniaczych płomieni. Sześć kielichów mówi o odnalezieniu kogoś, z kim właśnie jest nam po drodze, gdzie czujemy się zrozumiani, gdzie czujemy niezwykłą więź. Tutaj właśnie, słuchajcie, bardzo często ta energia pokazuje, że Wy już znaliście się z osobami, z którymi teraz się świetnie dogadujecie, z poprzednich wcieleń. Więc może tutaj być właśnie taki czas odnalezienia siebie, nawiązania głębszej relacji, częstych kontaktów, spotykania się ze sobą w naprawdę dobrym towarzystwie, w takiej fajnej aurze. I sześć kielichów też mówi o takiej w ogóle radości, którą Wy, moi drodzy, będziecie emanować. Tutaj wkracza też energia lekkości, czyli Wy stajecie się praktyczni, stajecie się zorganizowani, wiecie, że pewne tematy są do zrobienia, ale kiedy przychodzi czas na odpoczynek, na zabawę, to jak najbardziej jesteście właśnie w tej energii kielichowej. Mam też takie poczucie, że tutaj w tym miesiącu mogą być ważne dla Was dzieci, ponieważ to jest też karta dzieci. I to jest w ogóle też taka karta mówiąca o różnych takich spotkaniach towarzyskich, ale takich właśnie spotkaniach, gdzie jest zabawa, jest po prostu radość, gdzie jest miło, spokojnie, bezpiecznie. Tutaj także możecie chcieć wracać do przeszłości, żeby ją uporządkować, ale to jest właśnie w tym pozytywnym aspekcie, czyli jakby wyluzowujemy, tak? <laughs> Odpuszczamy sobie jakąś presję, wracamy do czasu, kiedy byliśmy dziećmi i zastanawiamy się, co ja właściwie kochałam, kochałem, co lubiłam. Wracamy do naszych marzeń, do tego, kim jesteśmy w tym naszym rdzeniu, w tej pierwotnej takiej mocy. To jest pozytywne, bo to będzie wnosiło radość. Zobaczmy, co jeszcze tutaj dla Was dobrego. Dwa kielichy, czyli no, moi drodzy, miłość, miłość, miłość. Tutaj macie przepiękną, lekką energię właśnie miłości. Dwójka kielichów, czyli słuchajcie, albo Wy w marcu się zakochacie i to jest bardzo możliwe i to jest przekaz dla wszystkich tutaj raczków solarnych, ascendentalnych, marsowych, księżycowych, medium coeli, tak? Ponieważ wiadomo, że to nie tylko jest przekaz dla raków solarnych. Tu jest pokazane uczucie, pojednanie, pokój, tak? Ewidentnie duży wpływ bratniej duszy, bo tu mamy kartę bratniej duszy, tu mamy kartę bratniej duszy, głębokiego połączenia.
Więc myślę, że tutaj uczucia będą bardzo ważne dla Was i widzę to na zasadzie takiej też energii romantycznej. I jeżeli, kochani, nie macie tutaj na horyzoncie jakiejś osoby do kochania, tak? Partnera, partnerki, to macie tutaj pokazane bardzo korzystne transakcje zawodowe, dobre umowy, które mogą Wam przynieść obfitość, bogactwo, bezpieczeństwo. I tutaj widzę w ogóle taką fajną aurę przy Was, że Wy naprawdę odprężycie się, tak? Staniecie się tutaj naprawdę tacy bardziej ufni, może też zaufacie bardziej życiu. Zobaczmy, co jeszcze dobrego tutaj do Was idzie. Zobaczmy, co jeszcze dobrego tutaj do Was idzie. <laughs> No, karta słońca. Czyli spełnione marzenia. Piękne, spełnione marzenia. Dodatkowo też, kochane raki, będziecie lśnić jasnym światłem. Witalność, optymizm, dobre zdrowie, dobra kondycja fizyczna, dobra kondycja psychiczna. I powiedziałabym też, że naprawdę taka aura blasku tutaj się przy Was pokazuje. Jeżeli macie naprawdę jakieś takie trudne tematy do przeforsowania, trudne sprawy, zróbcie to w marcu. Zróbcie to w marcu, bo energia bardzo będzie Wam tutaj sprzyjała. Będzie Wam pomagała z wieloma tematami się uporać, wiele tematów zakończyć i rozpocząć nowe. Marzec jest dobrym czasem na załatwianie wszystkiego tego, z czym było Wam nie po drodze do tej pory. Zobaczmy w takim razie, na co warto uważać, czego nie robić. Przestać walczyć. Tutaj może być w wyniku bardzo trudnych doświadczeń, które miały miejsce w przeszłości, może być w Was głębokie zranienie, izolowanie się też od ludzi, od otoczenia. I takie, powiedziałabym, samobiczowanie siebie lub też traktowanie wszystkiego jako walka, tego nie robić, tak? Nie walczyć. Bo tutaj jest taka postawa, może z góry już założona, że nieważne co się dzieje, ja muszę się bronić, bo wszystko, co do mnie przychodzi, jest interpretowane jako zagrożenie, tak? Więc tutaj właśnie widzicie, macie pokazane, że czas na zaufanie.
sobie, własnej intuicji. I powiedziałabym takie bardziej otworzenie się na życie, otworzenie się na świat. Ja myślę, że nie zajeżdżajcie się także, tak? Cokolwiek to dla Was oznacza. Po prostu przychodzi czas na równowagę, której być może nie ma. Być może też na siebie naprawdę braliście w ostatnim czasie bardzo, bardzo dużo zobowiązań i Wasze ciało jest niezwykle zmęczone, więc przychodzi czas na odpoczynek, czas na spokój. Jeżeli Wasze ciało odmawia posłuszeństwa, pozwólcie mu odpocząć. Dobrze, zobaczmy w takim razie, czego robić więcej. Czego robić więcej. Więcej. 8 denarów. Ja poproszę jeszcze o doprecyzowanie. Okej. 8 denarów i rycerz denarów. Tak, tutaj jest potrzeba, słuchajcie, pracy, potrzeba takiej wytrwałości, rzetelności i systematyczności w tym, co robicie. Ale tutaj mam też takie poczucie, że to, czego robić więcej, no to właśnie powiedziałabym więcej takiego zaufania i kroczenia przed siebie pomału, bo co niektórzy z Was może mają ochotę pewien etap w swoim życiu przeskoczyć, a być w innym miejscu już, a jest tutaj pokazane, że to jest proces, jesteś w procesie, w którym teraz przepracowujesz pewne ważne dla Ciebie tematy. Bardzo dużo teraz będziesz się o sobie dowiadywać, dużo o sobie też zbierać wiedzy. I tutaj w marcu mam takie poczucie, że przyjdzie pewne zrozumienie. Zrozumienie tego, kim Ty jesteś i jak Ty działasz i jak Ty funkcjonujesz. Mam takie poczucie, że tutaj będziecie po prostu odkrywać siebie. Ale rycerz denarów także mówi o energii męskiej, która odegra bardzo ważną rolę w Waszym życiu właśnie w marcu. I z tą energią, słuchajcie, należy więcej pracować. Cokolwiek dla Was to oznacza, to może być karta mówiąca o konkretnym mężczyźnie, z którym należy więcej współpracować albo na niwie przyjacielskiej lub też na niwie zawodowej.
ponieważ pokazuje się tutaj wartościowa osoba, tak, przy Was i to jest przekaz tutaj dla pań i dla panów. Dla panów jeszcze bym dopowiedziała, że panowie powinni nastawić się na taką właśnie wytrwałość. Albo w zarabianiu pieniędzy, albo w dążeniu do zbliżenia się do partnerki, czy też do kobiety, na której Wam zależy. Powiedziałabym więcej tutaj spokoju, systematyczności, takiego wewnętrznego poukładania, mniej gotowości do walki, mniej postawy, w której jesteście aż nadto podejrzliwi i mniej takiego zajeżdżania swojego ciała. Dobrze, teraz zobaczmy, jak tutaj wygląda Wasza miłość. Miłość, uczucia w marcu. Miłość, uczucia. Rycerz kielichów, czyli słuchajcie, są uczucia. Jak najbardziej tak. I co z tym rycerzem kielichów tutaj? I jest szóstka buław, czyli no widzę tutaj najbardziej mężczyznę, który ma dla Was uczucia i który powraca do Waszego życia jako zwycięzca. <laughs> Rycerz kielichów, słuchajcie, może oznaczać mężczyznę z trygonu wody, z ascendentem w tych znakach lub też po prostu o charakterze osób spod tych znaków. Czyli jest to ktoś, kto w relacji z Wami tutaj okaże Wam zrozumienie, okaże Wam miłe, romantyczne gesty. Szóstka buław może też troszeczkę mówić o tym, że jest to mężczyzna, który lubi być tak jakby zauważony, lubi, aby kobieta go widziała, doceniła go, lubi taką aprobatę. Jest to dla niego ważne, ponieważ o tym mówi szóstka buław, że to jest ktoś, kto chce być w centrum Waszej uwagi. Jaka jest rada tutaj na życie uczuciowe dla Was? Rada? Czas na zabawę. Po prostu. Czas na zabawę. Więcej tutaj takiej lekkości, jeżeli chodzi o relacje. I wiecie co? Jeszcze poczułam coś takiego, że nastaw się na to życie miłosne w ten sposób, że po prostu doświadczaj, doświadczaj, próbuj, eksperymentuj, pozwalaj sobie poznawać Męskość w różnych odcieniach. Z kolei jeżeli panowie tego słuchają, no to ja bym powiedziała, że panowie tutaj po prostu wyruszają w stronę kobiety, z którą chcą przeżywać bardzo fajne i miłe chwile. I myślę, że tutaj panowie poczują uczucia, które mogą troszeczkę skrywać i mogą pokazywać się innymi niż są w rzeczywistości, no właśnie w obawie przed zranieniem, ale mimo wszystko widzę tutaj panów w podróży. Podróży duchowej lub też w podróży takiej dosłownej do konkretnej kobiety, o której myślicie. Dobrze, zobaczmy w takim razie, jak tutaj wygląda sfera zawodowo-finansowa dla Was, drogie raki. Paź kielichów, czyli nowe pomysły, nowe projekty, nowe początki, wykonywanie czegoś z pasją. Być może tutaj w aspekcie Waszej pracy ważne będą dzieci. Widzę to bardzo pozytywnie w każdym razie. Widzę, że jakąś szansę przyjmujecie od góry, od losu i wkładacie w coś dużo, dużo serca i zaangażowania. Co tu jeszcze? I karta świata, czyli jest sukces materialny, jest powodzenie materialne, macie dobre stanowisko lub też będziecie docenieni, myślę, i zauważeni. Na tej niwie właśnie zawodowej widzę Was jako osoby, które mają wiedzę. Mają wiedzę i będą miały też pieniądze. Jaka tu jest rada dla Was? Może także, słuchajcie, może być też tak, że tutaj będziecie coś zaczynać, coś jeszcze takiego niedojrzałego, tak? I coś zakończać. Może też tak być. Rada 10 denarów. Po pierwsze, czas na zmianę. Czas na zmianę, czas na lekkość, więcej lekkości, ale ja tutaj dobiorę sobie jeszcze. Jaka jest rada? Dokładnie. Słuchajcie, kochani, czas na zmianę. Tylko wiecie co? Te zmiany tutaj, ja widzę, że jeżeli będziecie chcieli zmieniać pracę, no to troszeczkę tutaj warto by było zwrócić uwagę na takie zabezpieczenie materialne, tak? Ja mam takie też poczucie, że tutaj może będziecie odchodzić od takiego myślenia, że praca jest po to, żeby zarobić pieniądze. Bardziej tutaj widzę Was jako osoby, które idą w stronę myślenia, że praca ma dawać przyjemność i efektem tego mają być pieniądze. Ale przy jakiejś zmianie właśnie ważna będzie ta materia, żeby mieć tak jakby pewne zaplecze, zabezpieczenie. Coś takiego tutaj poczułam. I rada na miesiąc marzec dla Was, kochani. Wisielec.
No to będzie takie, powiedziałabym, bardzo rozwojowe tutaj dla Was, ponieważ w marcu będziecie przygotowywani do diametralnej zmiany punktu widzenia i punktu myślenia. <laughs> Punktu myślenia, przepraszam. Sposobu myślenia. Zmiana, olbrzymia zmiana, przygotowywanie do olbrzymiej zmiany. Radą jest odważyć się patrzeć inaczej niż do tej pory. Ale poczułam, że to będzie dla Was duże wyzwanie. Ale to jest rada. To jest rada. Kochani, wszystkiego dobrego. Ja Was zapraszam bardzo serdecznie do moich usług, do moich czytań, do rozmów. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Na ten czas bardzo Wam dziękuję. Życzę pięknego marca, buziaczki i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!